Siemano, witajcie mordeczki. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars i nagrywamy kolejny odcinek. Jedziemy. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie z dzwoneczkiem. Jutro chyba będzie Fortnite na kanale, tak mi się wydaje. Trzeba tutaj teraz atakować wszystkich. Lecimy na ostro i chyba teraz... A nie. Myślałem, że dodamy, ale nie dodamy. Lecę na niewidce. Dobra, oni myślą, że ja tam jestem. To znaczy, no już pewnie nie myślą, bo już zobaczyli, że ja uciekłem. A ten El Primo mnie nadal goni. Dobra, nie. Do... Ile power cubesów? Cztery. Dobra, podjeżdżam. Cały czas mi coś wysyłają. Chłopaki, moi koledzy z drużyny. <coughs> Ale porobiło ładnie. Nawet poczekała. Bierz to szybko i zwijamy. Dobrze, że byłem, miałem to obrodzone. O nie, to jest ten El Primo z Darylem. A, dobra, wygraliśmy. Nawet nie było trudno. A czemu ja gram Leonem? <clears throat> A zaraz sobie odblokuję. Co to będzie? Duża skrzynka. <clears throat> Dobra, jedziemy. No znowu gram Leonem. Nie. Ale cofki dziwne. Po co on tam wszedł na środek?
O, możesz podjeżdżać, możesz. Nie wie, gdzie ja jestem. Ulta mu użyj. No w sumie nie musiał marnować. Znowu ta sama Shelly. Ja prawie dednąłem. Dobra, zbejtuję ją, że mam lagi. Albo nie, zbejtuję ją, że się teamujemy. Chłopie, team. Dobra, teama mamy. I teraz go... Nie no, chłopie. No co jest z tymi meteorami? Jak mnie trafiła. Planujecie chłopaki wysyłać. Możecie dołączyć do mojego klubu Brawl Stars. Tam jestem i ja, no i mój koledzy. Tam jest taki ten mój kolega, no wiecie, Gabryś, on ma nick Maślak i wbijajcie też na jego kanał Maślakop, subskrybujcie. Ale ominąłem idealnie, ale teraz mnie zauważył. Teraz walka na dystans. I on to wygra. A nie, ja to wygram. Chociaż tak, ja to wygrałem. Jeszcze ta Rosa. Ja chcę ją zabić, tak, ja sfragowałem. <clears throat> A w sumie dobrze mi się gra tym Leonem. Dobra. Mamy... A w sumie otworzymy sobie tą skrzynkę na koniec. <clears throat> Chyba muzyczka się zmieniła do Brawla. Bo dodali też dzisiaj skin Mortisa. Eee, widać chyba, że Leon jest lepszy od Colta. O, to Rosa. Dobrze, podjeżdżam tą Rosę. Co on tutaj się kampi? Tutaj? O, tak.
No skąd on? A, bo mnie raz trafił. Nie, przez przypadek się wybiłem i od niego uciekłem. Dobrze, że on jest szybki. Nie, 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 dobrze. O, on też się wybił. Jak tego kol... Nie, nie porobię go. Dobrze, że ten El Primo ma tak dużo H P. Mm. Bum, ale laser. No czemu ja na wszystkich? No ja, jeszcze mój pies szczeka. Czemu ja na wszystkich? Wszyscy się... Dobra, oni mają teraz takiego loa. Ale już się wyleczyli. A! Nie, tak mało H P. Dobra, nie mamy szans. Ale też wbiliśmy pół. Dobra, wbijamy siedemnastą rangę na tym Leonie. Dzisiaj grałem sobie rano, to mi tak nie szło, a teraz mi idzie już to mega dobrze. Dobra, ja już podjeżdżam tamtych. Podjeżdżam tą Piperę, snajperę. Piperka się nazywa chyba dlatego Piperka, że Pipera się rymuje z snajpera. Czy jakoś tak. Nie, dednąłem! Lecz się, chłopie! Ja. Dobra, teraz nie poszło. Dobra, teraz lecimy na solo, bo żeby wbić Leona trzeba równo dziesięć pucharków. Nie, dziewięć. Nie, osiem dzisiaj. Cyk i lecimy. <clears throat> Powinno być tak, że... A w sumie nie, nie powinno tak być. No znowu się wszyscy na mnie rzucają. <clears throat> Ale tam strzela, szelka obiła tego El Primo. Ja se tak łażę po środku bez żadnego Power Cubesa.
Nie. To się przez przypadek zatrzymałem. Jak? Jak on wiedział, że ja to będę? Ja. Dobra, zagramy jeszcze chyba dwa mecze albo trzy i kończymy. Będą szybkie to trzy, ale jak wolno, no to... Albo nie no, dwa. Lecimy po tą Jackie. Trzeba się na dystans. Się dwie Jackie na mnie rzuciły. Dobra, prankuję ją, że mam lagi. Nie, nie zauważyła. Muszę ją dogonić. Udaję, że mam lagi. Ja, bo... Piszcie w komentarzach, kto jest dla was lepszy, czy Leon, czy Bo. No teraz ja zabiłem Bo, ale to pewnie to dlatego, że się na niego wbiłem. Ja. Ale uniknąłem. Nie! Ja, dobra. No to gramy jeszcze jeden. I kończymy. <clears throat> Już raczej nie wbijemy tego Leona. Chyba że teraz wygramy. Albo zajmiemy drugie miejsce. Teraz muszę grać. Dobra, team. Team. I teraz go zabiję. Spokojnie, chłopie. O, Shelly. Ale on nie, bo ona ma ulta. Ja. Dobra, to kończymy już. Wiem, że był szybki meczek, ale już skończymy. No nie wbiliśmy Leona. Dobra, ale otwieramy skrzyneczkę na koniec. I bum. Nie ma i nie będzie. Dobra. No to pa.